This is the Lada Niva, and it's a little bit like an ushanka.
To jest Łada Niva i przypomina trochę uszatkę. Brzmi jak brzydkie słowo, ale nim nie jest.
The name of this traditional Russian hat.
To nazwa tej tradycyjnej rosyjskiej czapki i tak jak ta czapka, ten samochód jest skonstruowany z prostej konieczności bycia w stanie pomóc ci poradzić sobie z ponurymi, lodowatymi pustkowiami Syberii.
And just like this traditional Russian hat, this thing is built out of simple necessity to be able to help you cope with the bleak, frigid wastelands of Siberia. What have I got wrong with the CarWow channel?
Do czego to doszło na carwow?
It's because I've always quite liked these, and so I want to review one.
To dlatego, że zawsze mi się one podobały i dzisiaj chcę jeden przetestować. I żeby to zrobić, opiszę jego wygląd na zewnątrz i wewnątrz, zabiorę je na przejażdżkę, nawet zamierzam je odpalić i sprawdzić, jak szybkie jest do setki.
And to do that, I'm going to talk you around the exterior and the interior design. I'm going to take it for a drive and even launch it to see how quick it isn't from 0 to 60 miles an hour.
W każdym razie ja jestem Mat Watson, wy oglądacie carwow.
Anyway, I'm Matt Watson, and you're watching CarWow. Hey! Buying a new car? Then head to CarWow and my team will help you find your next car at a fair price. CarWow, your one-stop car buying comparison site. Let's start this video by talking about the design of the Lada Niva.
Zacznijmy to wideo od omówienia designu tej Łady.
So this thing was conceived in 1977 and it really hasn't changed much since.
Ten samochód powstał w 1977 roku i właściwie od tamtego czasu nic się nie zmienił.
You look at this bumper here.
Spójrzcie na zderzak. Nie jestem pewien, czy on jest dobry dla ochrony pieszych.
Not entirely sure that is good for pedestrian protection. Another thing that's interesting, the lights.
Inna interesująca rzecz. Światła.
Remember when all headlights used to be round?
Pamiętacie, jak wszystkie reflektory zwykły być okrągłe? Jednak jakby się nad tym zastanowić, to nawet trochę nowoczesne.
However, it's sort of modern, if you think about it, this arrangement of the headlights below the indicator and the daytime running light thing, whatever that is.
Ten układ reflektorów pod kierunkowskazem i te światła do jazdy dziennej, czy cokolwiek to jest. Citroen właściwie podkradł to do modelu Picasso i kiedy wyszedł, mówili: zobaczcie, mamy nowy sposób robienia reflektorów do góry nogami.
Citroen basically nicked that for its Picasso and like came along like, oh look, we've got this new way of doing headlights upside down on our cool. Now, it was done first on the Lada Niva.
Zostało to pierwszy raz zrobione w Ładzie Niva.
Moving down the side. Actually, when you look at this car from the side, it just looks like a hatchback that's raised up, much like a modern crossover then.
Przechodząc do boku, właściwie patrząc na ten samochód z boku wygląda jak podniesiony hatchback, trochę jak nowoczesny crossover.
It's so ahead of its time, even though now it's well behind the times.
Tak bardzo wyprzedził swoje czasy, mimo że teraz jest daleko w tyle.
We've got alloy wheels on this car.
Są tu felgi aluminiowe, aczkolwiek w podstawowym modelu są stalowe.
However, the entry-level model is steel wheels. And look down here, look at the size of that rear drum brake.
Spójrzcie tu na rozmiar tego tylnego hamulca bębnowego.
It may seem old-fashioned, but drum brakes are good for handbrake turns when you're off-roading.
Może się wydawać staromodny, ale hamulce bębnowe są dobre do skrętów na hamulcu ręcznym w czasie jazdy w terenie.
Have a look at this. The vents here, real vents.
Spójrzcie tu, otwory wentylacyjne. Nie wiem, co wentylują, ale to prawdziwe dziury.
I don't know what they're venting, but they're real holes. Speaking of real holes, we've got a proper exhaust pipe there.
A skoro o dziurach mowa, mamy tu należytą rurę wydechową. I znowu nie widzi się już aut z takimi rurami wydechowymi w tych czasach.
Once again, <laughs> I don't see exhaust pipes like this on cars nowadays, nor do you get many with mud flaps.
Ani z takimi klapami błotnika. Podobny zderzak do tego z przodu, bardzo, bardzo prosty.
Similar bumper at the front, very, very simple.
Zobaczcie tę dużą tylną szybę.
And check out this big back window. Should have great visibility in this car.
Powinniśmy mieć świetną widoczność w tym aucie, dowiemy się tego później.
We'll find out about that later. I quite like these exposed hinges.
Podobają mi się te odsłonięte zawiasy, jest w nich coś staroświeckiego.
There's something old school about them.
Tylne światła są bardzo uproszczone.
Once again, though, the taillights are very simplistic. <laughs> I like this.
To mi się podoba, patrzcie.
Look.
Mamy tu tylną wycieraczkę do twojej szyby i jest nawet spryskiwacz.
So you've got a rear wiper for your windscreen there, and it even has a washer spray jet there. But look at this, that's so like, <laughs> it's so cheaply done.
Patrzcie na to. To jest tak tanio wykonane.
What an interesting car.
Co za ciekawy samochód.
Now, if you want one of these, they start from just over £17,000, and you can get one from lada4x4.co.uk.
Jeśli chcielibyście kupić takie auto, ceny zaczynają się od około 90 tysięcy złotych i możecie je kupić na lada 4x4.co.uk.
I've put a link in the description below.
Dodałem link w opisie poniżej.
Welcome to the interior of the Lada Niva.
Witajcie we wnętrzu Łady. To jest bardzo interesujący, dziwaczny design.
It's a very interesting, quirky design, and all the materials are of the highest quality.
Wszystkie materiały są najwyższej jakości. To jest naprawdę niesamowite, co zrobili z tym samochodem.
It's absolutely insane what this car.
Wcale tak nie jest. Jest bardzo staromodny, podstawowy i tani w odczuciu.
So dash is so simple.
Deska rozdzielcza jest taka prosta. Jeśli chodzi o jakość materiału, wszystko jest szorstkie, a kierownica jest z jakiejś dziwnej gumy, która jest jakby lepka.
Material quality, scratchy, and the steering wheel is like this weird rubber, sort of a bit sticky. Yeah, weird sticky.
Macie lepką gałkę.
Sticky knob. Still, it looks well put together.
Jednak wydaje się dobrze dopasowane.
Look at that. Hardly any wobble in the centre console.
Spójrzcie, prawie żadnego chybotania.
There's quite a lot of levers down there.
Jest tam sporo dźwigni, co może wydawać się trochę mylące.
It's a bit confusing. Now this is actually the mid-spec deluxe version.
To jest wersja średnio zaawansowana, więc mamy elektryczne szyby.
So we have electric windows. There's also air conditioning and heated front seats.
Jest też klimatyzacja i podgrzewane przednie siedzenia.
That's insane.
To niesamowite. I to właściwie wszystkie udogodnienia, ponieważ spójrzcie na to.
That's about all the <laughs> Very simple dials.
Bardzo proste tarcze.
I like the orange one, that's good, it stands out.
Podoba mi się ten pomarańczowy, fajny, wyróżnia się.
We do have a digital display, though it's not a kind of Audi digital display, it's more like a 1980s Casio watch.
Jest też cyfrowy wyświetlacz, ale nie taki jak w Audi, raczej jak ten w zegarkach Casio z lat 80.
There's no satellite navigation in here.
Nie ma nawigacji satelitarnej, tylko radio stereo z rynku wtórnego.
Aftermarket stereo there.
No ale przynajmniej nie musicie używać systemu infotainment do obsługi ogrzewania.
Still, at least you're not having to use infotainment system to operate the heating.
Macie dobre, staromodne gałki.
You've got some good old-fashioned knobs you can just reach for and turn and it all works.
Możecie sięgnąć i przekręcić i wszystko działa.
Storage ain't great though. So big door bins along, but not very wide.
Duże, długie zakładki w drzwiach, ale niezbyt szerokie.
You can't fit a bottle in them.
Nie można w nich zmieścić butelki, ale mapę już tak.
You can fit a map in them.
Potrzebujecie mapy, bo nie macie nawigacji, prawda?
You need a map if you've got no sat nav, have you?
Te uchwyty na kubki są tak płytkie, że jak pojedziecie w teren, wasze napoje będą wszędzie.
Thing is though, these cup holders here are so tiny, once you start going off-road, your drink's just going to go everywhere like that. Here's a glove box, two levels in it.
Mamy tu schowek, ma dwa poziomy.
Very, very simplistic.
Bardzo, bardzo uproszczone, ale siedzenia są całkiem spoko.
The seats are comfy though. I like the seats. Let's see if it's got a vanity mirror.
Zobaczmy, czy ma lusterka.
I bet it hasn't. No. No.
Ale ma duże lusterko wsteczne, więc możecie użyć go zamiast nich i przejrzeć się w nim.
Big rear view mirror, so you see then in that.
Sprawdźmy tylne siedzenia.
Let's check out the back seats. Obviously, this is a three-door, so you have to climb into the back by moving the stereo back like that.
Oczywiście jest to auto trzydrzwiowe, więc musicie wgramolić się do tyłu, przesuwając siedzenia do przodu. Ja to zrobię w ten sposób, to przesunę, wezmę wodę, bo będę jej zaraz potrzebował, przeskoczę do tyłu.
Forward. I'll just scooch to the back here.
A few moments later.
There is a hump in the floor, but it
Na podłodze mamy wybrzuszenie, ale właściwie nie ma to znaczenia, bo i tak są tu tylko dwa miejsca z tyłu.
back. You did notice this, look, rubber floor mats.
Zauważyliście to, prawda? Gumowe wykładziny podłogowe, odporne na zużycie, przydatne w przypadku, jeśli macie brudne buty jak ja dziś.
So hard wearing, quite dirty feet like I have today.
W każdym razie spójrzmy na ilość miejsca z tyłu.
Anyway, let's have a look at that.
Tak, to jest problem z tym autem.
Yeah, this is the problem with this car.
Naprawdę mało miejsca na nogi i na głowę, mimo że siedzenie ustawione jest dla mnie idealnie do jazdy, więc nie jest dobrze.
Not knee room, really tight headroom. It's not good. Also, you've got this ear lodge into your arm, which is a bit annoying.
Jest też to nadkole wbijające się w tyłek, co jest trochę denerwujące.
So too is this cup holder.
Tak samo jak ten uchwyt na kubek, znowu tak płytki, że wasze picie będzie wypadać.
So shallow yet again, but yeah, your drink's just going to drop out the bottle.
Upuścicie swoją butelkę.
Still, there are some pouches on the seat back.
Jest kilka kieszeni z tyłu siedzeń, do których możesz wrzucić swoje picie. Widzicie tę klamkę?
There?
Do czego ona służy, skoro nie ma tylnych drzwi?
Well, I'll explain And you do have two seat belts on the back here, so legally people can come from the back, though, to be totally honest with you, unless they're small children, they're not really going to want it.
Zaraz wytłumaczę. Macie tu dwa pasy bezpieczeństwa, więc zgodnie z prawem ludzie mogą siedzieć z tyłu, ale mówiąc totalnie szczerze, to o ile nie będą to małe dzieci, to nie będą chcieli, bo jest tu zbyt ciasno i niewygodnie.
Comfy. The boot on this large Niva isn't really any better than the back seat.
Bagażnik Niwy nie jest lepszy niż tylne siedzenia, spójrzcie na to.
Have a look at this.
Po pierwsze, tylna klapa jest dość ciężka, do tego momentu, później podnośniki przejmują kontrolę.
First of all, the tailgate is quite heavy. So you get into there, then the gas struts take over.
Teraz miejsce 265 litrów, czyli mniej niż w normalnej polówce.
Then the space, it's like 265 litres, which is less than a Volkswagen Polo by quite some margin. Now you can increase the space.
Możecie zwiększyć miejsce, patrzcie.
Fold down the then, you're going to have to,
Opuszczamy siedzenia. Opuszczamy. I potem nie wiem, co trzeba jeszcze zrobić.
I don't know what you're going to have to do. <laughs> Because you can't really fold it further than that because of the front seats.
Bo tak naprawdę nie możecie ich bardziej złożyć przez przednie fotele.
Look, that's not the biggest problem though.
Ale to nie jest największy problem.
The biggest problem is
Największym problemem jest, zobaczcie. Jeśli go zamknę, Jak mam go otworzyć? Pamiętacie ten uchwyt z tyłu? Tak, to jest otwieranie bagażnika.
So I go in here,
Także muszę wejść tutaj, położyć to siedzenie i właśnie teraz mogę radośnie to szarpnąć.
fold this chair down, and then give this a jolly good tugging.
Teraz znów jest otwarty.
Now it's open again.
Co za absolutny wrzód na tyłku.
What an absolute palaver. And that brings me on to 5 annoying things about this Lada Niva.
I to prowadzi nas do 5 irytujących rzeczy w tym aucie.
This car's design dates back to the 1970s, and therefore so does its levels of safety.
Design tego auta pochodzi z lat 70., tak samo jak jego poziom bezpieczeństwa. Jest jednak poduszka powietrzna.
There is one airbag.
Jedna. Nie tam, ani nie tam.
Not there, not there.
Z jakiegoś powodu jest tu.
For some reason, here. The only airbag you see don't know why that is.
Jedyna poduszka powietrzna jest tu. Nie wiem dlaczego. W każdym razie poziom bezpieczeństwa tego auta jest tak zły, że nawet w rosyjskich testach zderzeniowych dostał 0 punktów.
Anyhow, the safety of this car is so bad that even the Russian version of Euro NCAP, when they crash tested it, they gave it 0 points.
0.
Zero. The Russians gave their own car 0 points.
Rosjanie ocenili własny samochód na 0 punktów. Więc jak bardzo musi być źle?
How bad must it be? There is no central locking on this car, so you have to do it using the key.
Nie ma centralnego zamka, więc musicie użyć kluczyka. Muszę przejść na drugą stronę.
Got to walk round to the other side now. Brilliant.
Genialne. Zostańcie ze mną.
Bear with me.
O tak. W czasach komunizmu nie było zbyt wielu udogodnień, chyba że pracowaliście dla rządu oczywiście.
Yeah, there wasn't really much luxury back in the days of communism, unless, of course, you work for the government. The seating position in
Pozycja siedząca w tym aucie jest dość okropna. Siedzisz całkowicie przesunięty.
so you sit totally offset. Look, I'm sat here and I'm like over the left portion of the instruments.
Spójrzcie, siedzę tutaj, a jestem jakby nad lewą częścią wszystkiego. Pedały są tam, kierownica jest tam, to znaczy spójrzcie, w ten sposób prowadzicie, można skończyć z dużym bólem pleców.
The pedals are over there, the steering wheel's over there. So, I mean, <laughs> look at that's how you drive it. You can end up with such a bad back.
A jeśli wasze ręce i nogi nie są przeciętnej długości i chcielibyście dostosować kierownicę, żeby móc wygodnie prowadzić, to...
And if your arms aren't of average length or your legs aren't of average length, and you want to adjust the steering wheel so that you can get comfy, well, unfortunately you can't.
no nie możecie. O, i spójrzcie na to.
Oh, look at that.
Wspaniale. Nie ma blokady na korku wlewu paliwa, patrzcie.
There's no lock on the fuel filler cap here. You can get in there and I doubt there's
Każdy może się tam dostać i po prostu ukraść benzynę, bo wątpię, że są tu jakieś zabezpieczenia, ale to nie jest najlepszy pomysł w cieniu obecnych cen paliw.
That wouldn't be an ideal in the recent fuel crisis when no one had any fuel, because someone could easily pop onto your driveway and
Nikt nie kupowałby paliwa, bo mogliby wziąć je z twojego auta. Po prostu. Pompa wspomagania układu kierowniczego zdaje się dziwnie brzęczeć w czasie maksymalnego skrętu.
the power steering pump seems to make a weird buzzing sound when you turn the steering wheel on full lock, almost like a belt is rubbing against something.
Brzmi jak ocierający się o coś pasek, posłuchajcie.
Have a listen to this. I don't know if it's unique to this particular car or all Nivas do it.
Nie wiem, czy dzieje się tak tylko w przypadku tego auta, czy we wszystkich Niwach, ale założę się, że we wszystkich.
I'm betting all Nivas do it.
Nie wszystko jest jednak takie złe, oto 5 dobrych rzeczy o tym aucie.
It's not all negative though. Here's 5 good things about this car.
Zamiast typowych opcji, które można znaleźć w nowoczesnych samochodach, w Ładzie znajdziemy kilka oldschoolowych i rosyjskich rozwiązań, więc zamiast 20-calowych felg aluminiowych możemy mieć gąsienice.
Rather than the usual options you get in modern cars, you get some very old school Russian ones Lada Niva. So instead of 20 roof, you can get mealy tank tracks. Rather than some storage nets in the boot, you can get a gun rack.
Zamiast siatek w bagażniku możecie mieć stojak na broń i zamiast kamer surround view możecie mieć pług śnieżny.
And instead of surround view cameras, you can get a snowplow.
Bardzo niewiele aut, z którymi miałem do czynienia, wydaje tego typu dźwięk w czasie zamykania drzwi.
Very few cars I've ever come across make a noise like this when you shut the door. So one of them is an old Mercedes G-Wagon.
Jednym z nich jest G-klasa,
Another one is an old Porsche 911.
kolejnym stare 911 i ostatnim Łada Niva.
And the last one is a Lada Niva.
Zaskoczy Was, co znajduje się pod maską, ponieważ oprócz silnika mamy tu też pełnowymiarowe koło zapasowe.
What's under this bonnet will surprise you, because as well as the engine, you also have a full-size
Spare wheel. I've never seen that before.
Nigdy wcześniej takiego nie widziałem. Widywałem zapasowe koła pod maską, ale nigdy w samochodzie z napędem przednim jak ten.
I've seen spare wheels under the bonnet, but not a car like this.
O chwila, co to? Tu jest napisane Porsche. A nie, to Porsche. Prawie.
Now sometimes the rear seatbelt buckles
Czasami klamry tylnych pasów bezpieczeństwa mogą się zaklinować pomiędzy siedzeniami po wepchaniu przez tyłki osób, które tam siedziały.
seat
W tej Niwie są małe zaczepy, do których można te klamry przypiąć, więc zawsze jest się do nich łatwo dostać.
Well, in this Niva, you've got these little latches where you can actually clip the buckles onto, so they're always easy to get at.
Bardzo sprytne.
The Lada Niva is a proper hardcore off-roader.
Łada Niva to prawdziwy hardkorowy off-roader.
You've got permanent all-wheel drive, you have a central locking diff and the low range mode, and the car's proved itself out in the wilderness.
Jest tu stały napęd na cztery koła, jest tu również blokada dyferencjału i tryb low range. To auto sprawdziło się w dziczy. Trzy Niwy były rekordzistami w prowadzeniu samochodu na najwyższej wysokości.
So three Lada Nivas held the record for driving at the highest altitude.
Jeździły po Himalajach na wysokości prawie 6000 metrów i posiadali ten rekord do 2005 roku, kiedy to pojawił się Volkswagen z ich wielkim budżetem.
So they've run in the Himalayas at almost 6,000 metres, and they held that record until 2005, when Volkswagen came along with some big budgets and some Touaregs and managed to beat their record.
I zdołali pobić ten rekord.
Also, a Lada Niva that was mildly modified came second in the Paris-Dakar Rally, where other properly prepped race cars failed to finish.
Co więcej, nieznacznie zmodyfikowana Łada była druga w rajdzie Paryż-Dakar, gdzie inne właściwie przygotowane samochody wyścigowe nie zdołały go ukończyć.
In fact, that was the Paris-Dakar Rally where Margaret Thatcher's son, Mark Thatcher, went missing.
To był ten rajd, w którym zginął syn Margaret Thatcher, Mark Thatcher.
Maybe if he'd have taken her Lada Niva along, it would never have disappeared.
Może gdyby wziął Ładę, nigdy by do tego nie doszło. Dobra, zobaczmy, jak ta Łada się prowadzi.
Right, let's see what this Lada Niva is like to drive. So I'm going to start in town, where you don't really notice that it's rather gutless.
Zacznę zatem od jazdy po mieście, gdzie trudno zauważyć, że brak jej mocy.
<laughs> 1.7 litre, aspirated, 4-cylinder petrol engine, only 85 horsepower and 130 newton meters of torque.
1,7 litra z mocą zaledwie 85 koni i 130 Nm.
It's fine for just bimbling about at low speeds.
Ale świetnie nadaje się do powłóczenia się po okolicy przy niskiej prędkości.
Now the gear shift is really agricultural.
Zmiana biegów jest taka, jak wyobrażam sobie ją w traktorze.
I imagine gear shift is like in a tractor, so it's not big.
Wymaga precyzyjnego operowania, naprawdę trzeba się postarać.
You've got to for it. Thankfully, the clutch is quite light, so it's not as difficult to drive as you might think.
Na szczęście sprzęgło jest lekkie, więc nie jeździ się tak trudno. Hamulce są w porządku przy mniejszych prędkościach, ale gdy nagle przyspieszycie, przód zaczyna nieco nurkować.
Brakes are all right at lower speed, but if you give them a sudden prod, this thing doesn't half start to dive <laughs> its nose. It's quite squidgy, the suspension.
Zawieszenie jest trochę miękkie.
Now, I'm a bit thankful of that actually, because you would think that a car like this would be quite like jarring at the front, but it's quite soft.
Chociaż jestem właściwie trochę za to wdzięczny, bo pomyśleć by się mogło, że w aucie takim jak to wstrząsy na wybojach będą wyczuwalne, ale jest dość miękko.
Now, one of the reasons why it's not quite as like jiggly as some other traditional four-wheel drives is because actually this was the first 4x4 to use a normal car-style monocoque chassis rather than a ladder frame chassis like most hardcore off-roaders and some still do today.
Jednym z powodów, przez które tak nie trzęsie jak to w innych terenówkach, jest to, że to był pierwszy samochód z napędem na cztery koła, w którym zastosowano podwozie samonośne jak w osobówkach. Zamiast typowego podwozia montowanego w hardkorowych terenówkach, które niektórzy dalej konstruują w ten sposób po dziś dzień. I to jedynie oznacza, że jest trochę bardziej wygodny i przydatny dla normalnej osoby.
And that means that it is just a little bit more comfortable and useful for a normal person. The steering in town is fine, it's not particularly accurate, but this thing is relatively easy to drive.
Sterowanie w mieście jest, sami wiecie, nieszczególnie dokładne, ale całkiem łatwo się go prowadzi.
I'm going to check out the turning circle now by doing a circumnavigation of this mini roundabout.
Sprawdzę teraz promień skrętu, objeżdżając dookoła to mini rondo.
It's a short car, so it shouldn't be too bad.
To krótkie auto, więc nie powinno być tak źle, przekonajmy się.
Let's find out. Come on, there's a bit of steering to be done. Whoa, whoa, and there's actually the noise.
Trzeba trochę pokierować.
Oh, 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 no, it's not very good.
Pojawił się dziwny dźwięk pompy układu kierowniczego?
I have to go to the side. No, I doesn't need it. Oh, why isn't it?
Co to za dźwięk?
Oh, it doesn't like that.
Nie lubi tego.
It doesn't like full locks, this car.
To auto nie lubi maksymalnego skrętu.
Whoa, whoa. <laughs> It's a bit like steering a boat.
Trochę jakbym sterował łodzią.
Oh, so round town it's okay.
Zatem po mieście jeździ się ok, jest dobra widoczność, bo siedzi się nieco wyżej niż w normalnym aucie, jest wystarczająco zwrotne, łatwo się prowadzi.
You get a good view out. Because you're sat up a bit higher than you would be in a normal car. Fairly manipulative. It's easy. I could drive this round town.
Mógłbym nim jeździć po mieście bez problemu.
No problem.
Ma trochę dziwaczny styl, przyciąga uwagę ludzi, podoba mi się.
Sort of style to it. I like that. Where this car is not so good though is when you get out on a faster road, where you start to notice that that engine feels quite puny.
Na szybszych drogach to auto jednak nie sprawdza się tak dobrze. Da się wtedy zauważyć, że ten silnik jest dość słaby.
And when you're on the motorway,
A kiedy jesteście na autostradzie, trudno kogoś wyprzedzić.
it's hard to overtake people.
Może was też zmęczyć inna pozycja jazdy, bo po chwili robi się trochę niewygodnie.
Also, you get a bit tired of that awkward driving position. It's uncomfortable after a while.
To głośny samochód i słychać też wiatr dookoła.
It's a noisy car and you get blown about by the wind. When on a twisty road such as this, it can be a bit disconcerting because the steering.
A kręta droga, taka jak ta, może być trochę niepokojąca, bo patrzcie na kierownicę. Nie wpływa zbytnio na samochód.
It's really not doing anything to the car.
W rzeczywistości wygląda to, jakbyście sterowali tylko kierownicą, bo istnieje zaledwie malutkie połączenie pomiędzy tym, co robią przednie koła, a tym, co robi się z kierownicą.
In fact, you do find yourself sawing off the wheel quite a bit because there's only a vague correlation between what the front wheels do and what you do with the steering wheel. So you're constantly having to put in little inputs to keep yourself going straight, otherwise you end up on the wrong side of the road.
Zatem ciągle trzeba wkładać trochę wysiłku, aby jechać prosto, inaczej skończycie po niewłaściwej stronie drogi. O Boże.
Oh dear. <laughs> It's a bit of a challenge to drive quickly, this.
To nie lada wyzwanie, by jeździć nim szybko.
And of course, when you go around a bend, it does lean quite a bit.
I oczywiście w czasie wchodzenia w zakręty dość mocno się przechyla.
Yes, it's better for just tooting around town, this.
Tak, sprawdza się lepiej we włóczeniu się po mieście. Nie błyszczy w czasie szybkiej jazdy.
It really does show its weaknesses when you go quicker. However, where it really does shine is off-road.
Ale na pewno będzie błyszczał w czasie off-roadu. Bo po to zostało zrobione to auto.
That's what the car's for, off-roading.
Do off-roadu, więc sprawdźmy to.
So let's go off-road. Right, I'm going to see what this Lada does off-road.
Okej, sprawdzimy, jak Łada poradzi sobie w terenie. Jazda po polu jest po prostu łatwiutka dla tego auta.
Driving around.
Wiem, że nie jest to jakaś hardkorowa jazda w terenie, stać ją na dużo więcej niż to.
I know this much better than this. It's actually really good off-road.
Szczerze to naprawdę bardzo dobrze się sprawdza w terenie. Zabrałem ją na wymagającą jazdę terenową, jeździłem tam po śliskich zboczach z mnóstwem kamieni.
Taking it there is off-roading in a quarry, I have. Slippery slopes, rocks, axle twisters, slippery steps.
Testowałem też różne skręty osi, śliskie wzniesienia.
Does a really good job.
Naprawdę świetnie sobie poradził. Właściwie to całkiem zabawnie się nim jeździ w terenie, więc jeśli chcecie czegoś więcej niż to, to stać go na to i nie musicie się o to martwić.
It is quite good fun actually to drive off-road. So if you want to do then it's more than capable of that, so don't you worry about that. Let's do something else.
Zróbmy coś innego. Wiecie, co jest ważne, czego nie zrobiliśmy do tej pory?
You know what's really important that we haven't done yet?
Zgadza się. Chcemy przekonać się, jak szybka ta Łada jest do setki.
We want to see how quickly this Lada is from 0 to 60 miles an hour. And seeing as I'm on a runway, so it does in the mile.
I jako że jestem na pasie startowym, zobaczymy, jak poradzi sobie na ćwierć mili.
Special timing gear here.
Mam ze sobą specjalny osprzęt do mierzenia czasu, zróbmy to, nie będzie za szybko. Zwalniam hamulec.
Got the revs up. Find a bite point. This is going to be insane.
To będzie szalone. No, wystartował nieźle.
All right. Oh yeah. Oh, the gear changes are a little bit chunky.
Zmiana biegów jest kiepska.
Oh yeah. Come on, we haven't done 60 yet.
Dalej, jeszcze nie mamy setki.
<laughs> Come on. Come on, 60 miles an hour.
100 na godzinę, gdzie jesteś?
Where are you? Here it is now.
19,9.
19.09. <laughs> Rubbish.
Beznadziejnie.
Quarter mile.
Ćwierć mili? 21,2. O Boże.
Zatem jaki jest mój finałowy werdykt o Niwie?
So then, what's my final verdict on the Lada Niva? Should you avoid it?
Czy powinniście jej unikać, rozważyć, dodać do listy, a może kupić od razu?
Should you consider it? Should you shortlist it? Or should you just go right ahead and buy it? Well, I think most people should avoid the Lada Niva because it's a little bit.
Myślę, że większość ludzi powinno unikać Łady, bo szczerze mówiąc jest trochę gówniana. Jednakże jeśli tak jak ja lubicie gówniane samochody, wtedy powinniście ją od razu kupić.
However, if like me, you like cars, then you should go right ahead and buy it. It's a bit like a Suzuki Jimny.
Jest trochę jak Suzuki Jimny.
Not great to drive at all, but somehow.
Nie za dobra do jazdy, ale w pewnym sensie urocza. Mam nadzieję, że film się podobał.
If you enjoyed the video, give it a like. If you didn't, let me know in the comments below.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, dajcie znać w komentarzach.
Also, let me know in the comments below if you'd like me to do some other cars to shortlist.
Piszcie też komentarze, jeśli chcielibyście, żebym sprawdził inne dziwne samochody.
Click on those windows there for more videos, and click on that box there.
Klikajcie w te okna, aby zobaczyć więcej filmów i w to kółeczko tam zobaczycie nasz kanał i wszystkie filmy, które dla was mamy.
You'll get cars that I've got myself.
Śmiało.